Na program zaprasza księgarnia internetowa bonito.pl. Radość z czytania. Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla Ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania, chociaż pewnie będziesz żałować. W ostatnich odcinkach bardzo chwaliliśmy Polaków, zresztą słusznie, bo mamy swoje powody do dumy, ale umówmy się, jest też czego się wstydzić, bo jako jedni z niewielu potrafiliśmy w swojej historii spieprzyć. Totalnie wszystko. Byliśmy europejską potęgą i na własne życzenie doprowadziliśmy do upadku naszego państwa. Ktoś powie, "O, ale to przecież trwało całymi latami. Ok, ale to tylko argument, że ten proces można było zauważyć i zatrzymać. Ktoś inny pewnie powie, ojejku, ale to dawna historia. Po co to rozgrzebywać? No właśnie, sami zaraz usłyszycie, że niby historia, a niektóre te teksty brzmią bardzo znajomo. Chcecie wiedzieć, dlaczego upadła Polska? Nie ma sprawy. Czas na kolejny odcinek Historii bez cenzury. 1. Demokracja po polsku. Tak jest, ta nasza słynna demokracja szlachecka. Na początku działało to nieźle, ale szybko zaczęło być kulą u nogi, kiedy tylko szlachta dostała zbyt wiele przywilejów. Jak do tego doszło? Dobrze to zrozumiecie, odnosząc to do dzisiejszych realiów. Wtedy ktoś, kto był u władzy, król, mówił: Słuchajcie, chłopaki, niby to ja rządzę, ale nie mam większości w Sejmie i nie mogę przepchnąć swojego pomysłu. To może byście zagłosowali tak jak ja chcę, a ja wam za to coś dam. Jakiś fajny urząd dla waszych firm. Konkretne ulgi, a jak coś nakradliście, to przecież trzeba wybaczyć. Jakoś się dogadamy, prawda? No i tak się dogadywali do czasu, w którym szlachta miała już tyle przywilejów, że król po prostu przestał być im potrzebny. Miał władzę, ale tylko na papierze, a zanim szlachta się zjechała, zanim coś ustaliła, to polityka kraju rozwlekła się tak, że w zasadzie w każdej dziedzinie zostaliśmy z tyłu. Gdyby Polska poszła w stronę monarchii absolutnej albo parlamentarnej, to może nie byłoby tak łatwo sąsiadom włazić do nas z butami. Oczywiście te ustroje też miały wady, ale nie byłyby tak zgubne dla. Kraju, jak ta nasza cudowna demokracja szlachecka. Ktoś pewnie teraz krzyczy, A, drewniak! Ty, głupku, przecież szlachta wymyśliła specjalne mechanizmy, żeby bronić nasz kraj przed złymi władcami. Pewnie chodzi o pachta konwenta, liberum veto, prawo do konfederacji czy wolną elekcję. Pewnie wymyśliła je szlachta, ale nie po to, żeby bronić kraju, tylko własnych interesów i dostępu do koryta. <laughs> Myślicie, że macie się czym bronić? Dwa, zielona wyspa. Ktoś powie, ale zaraz, zaraz. Przecież kryzys ekonomiczny to nigdy nie jest kwestia jednego państwa, więc to nie nasza wina. Właśnie że nasza. Już tłumaczę o co chodzi. W XVI wieku było świetnie. Polska była potęgą, jeśli chodzi o produkcję zboża i tym samym jego eksport. Właściciele ziemscy byli zadowoleni i bardzo bogaci. Polegało to na tym, że taki panicz miał mnóstwo ziemi, na której rosło zboże uprawiane przez chłopów. Zasada była taka: im więcej ziemi, tym więcej zboża i więcej kasiory. Do czasu. Bo kiedy nasi panicze leżeli brzuchami do góry i mówili sobie, ale jest super w tym naszym kraju, normalnie taka zielona wyspa, to cała Europa poszła do przodu, a my to przespaliśmy wierząc w propagandę sukcesu. Wtedy w Europie nauczono się takiego rolnictwa, że z jednego ziarna otrzymywano znacznie więcej niż do tej pory, więc można było robić to u siebie, przestało się opłacać sprowadzać zboże z Polski. A kiedy panicze na Włościach się obudzili, było już za późno. Przez lenistwo szlachty nasza gospodarka padła i od tamtej pory mieliśmy non-stop problemy z budżetem. A jak w kasie pusto, to się zaczynają problemy. Na przykład z wojskiem, które w pewnym momencie wkurzyło się już kompletnie brakiem wypłat, a jak się wojsko wkurza, to gorzej niż górnicy. Zawiązali konfederację i jeździli po kraju, ściągając podatki na własną rękę. Coś jak dzisiaj prywatne autostrady. Wszyscy byli przerażeni, może poza jedną grupą, która dorobiła się tak bardzo na zbożu, że nie musiała się martwić niczym. Magnateria to kolejna kwestia. Trzy. Grupy trzymające władzę. Albo jak kto woli, biznesmeni, ludzie interesu, którzy dorobili się na zmianie ustroju, bo co król to nowy przywilej. A to cło niższe, a to dodatkowe hektary, a to jakiś fajny urząd w rodzinie, i w ten sposób potworzyły się klany, które jak mafia kontrolowały niższe rodziny, i w ten sposób swoimi i ich kupionymi głosami wpływały na politykę. A państwo, a kto się tam przejmował państwem? Zdecydowana mniejszość z nich, natomiast ci pozostali nie cofnęli się przed niczym, nawet przed knuciem z sąsiadami byle tylko hajs się zgadzał. Rzeczpospolita, to postaw czerwonego sukna, ze które ciągnie kto żyw. A my, radziwiłowie, postanowiliśmy, że z tego sukna musi się nam tyle zostać w ręku, żeby na płaszcz wystarczyło. I znowu słyszę, jak ktoś krzyczy, ale ale, przecież była słynna familia, magnaci, a jednak patrioci. Oczywiście kilkoro z nich to byli kochający ojczyznę i naprawdę mądrzy ludzie, ale działania większości z nich polegały po prostu na kolaboracji z Rosją. Mówi się, że robili to po to, żeby Polakom żyło się lepiej, ale tak naprawdę chodziło o to, że chcieli odzyskać urzędy, które potracili, kiedy wsparli Leszczyńskiego na elekcji w 1733. Pewnie był jeszcze ród potockich, ale oni też dbali w większości o swoje interesy. Na początku szukali wsparcia u Niemca, a kiedy go tam nie znaleźli, to po 1750 roku zwrócili się ku Francji. Taka wiecie, partia chorągiewka, byle z kim, byle w koalicji i u koryta. Znamy to i dziś, prawda? to PSL, 4. Wyzysk ludzi. Uprzywilejowanie szlachty spowodowało zatrzymanie rozwoju dwóch innych stanów mieszczaństwa i chłopstwa. Ci pierwsi zostali zablokowani przez przywileje handlowe dla szlachty, natomiast ci drudzy musieli odrabiać pańszczyznę, która już wtedy w Europie była uznana za przeżytek. Zablokowanie rozwoju tych dwóch stanów, na których już wtedy w Europie budowano nowoczesne gospodarki, u nas spowodowało kryzys. Krzywa Lafera się nie zgadza. W Polsce tak to działa. <gryzys> 5. Przywódcy bez jaj. Jak już mówiłem, szlachta wymyśliła sobie cały system praw, żeby tylko zablokować jakiegoś zbyt ambitnego króla przed reformowaniem ich Zielonej Wyspy. Ale jakby tego było mało, to skorumpowani przez sąsiadów na Sejmach wybierali sobie pierdołowatych królów. Takie buraki jak August Ciota Poniatowski czy August III. Nawet gdyby mogli, to nie byliby w stanie zreformować upadającego państwa. Ha, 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 ha. No ale śmieszne. Coś mi to przypomina. A jak już jesteśmy przy Augustie III, on bardzo spodobał się sąsiadom, bo błyskawicznie dał się namówić do rezygnacji z jakichkolwiek ambicji na władcę absolutnego. Poza tym poparł roszczenia Rosji do Kurlandii i po takich deklaracjach już nie mógł im niczym zagrozić, więc Rosjanie łaskawie pozwolili mu już zostać na tronie i robić karierę. Domyślacie się, jaką politykę prowadził. 6. Pozwoliliśmy na zbyt wiele w XVIII wieku Polska znalazła się między trzema monarchiami absolutnymi Prusami, Rosją i Austrią. Ich ustrój z założenia był ekspansywny i można było przewidzieć problemy, ale najgorsze jest to, że nasi sąsiedzi małymi kroczkami zaczęli nas przyzwyczajać do pchania się w nasze interesy. Najgorsze jest to, że pozwoliliśmy im na to. Zaczęło się od interwencji wojskowej w trakcie elekcji Augusta II mocnego i w zasadzie taka forma sugerowania nam przez sąsiadów kogo możemy sobie wybrać na władcę, a kogo nie została już do upadku Rzeczypospolitej. Rosjanie używali tego samego argumentu co Iwan Groźny albo jak chcecie, Włodek Putin. W tej kwestii nic się nie zmieniło. Twierdzili, że bronią interesów prawosławnej ludności i wielu historyków zastanawia się, kiedy faktycznie zaczął się ten protektorat rosyjski. Wiele wskazuje na to, że był to Sejm niemy. Co to takiego było? To był taki sejm, na którym nikomu nie pozwolono się odezwać, w obawie przed tym, żeby jakiemuś posłowi coś do Ubanie strzeliło i żeby nie zerwał sejmu, a zawarto na nim naprawdę średnio korzystne dla Polski porozumienia. Na przykład ustalono liczbę żołnierzy na 24 tysiące, czyli jakąś jedną czwartą tego, czym wcześniej dysponował Sobieski, a i to nie była faktyczna liczba wojska, bo było to jakieś 12 tysięcy, czyli militarnie byliśmy na poziomie drugoligowego państwa Rzeszy Niemieckiej czy Italii. A Pamiętajmy, byliśmy między trzema mocarstwami. Swoją drogą chyba za bardzo przywłaszczyliśmy sobie słowo rozbiory, bo nie wiem, czy wiecie, ale to nie był jakiś fenomen w XVIII-wiecznej Europie. Łapy wyciągane też po ziemie pruskie, hiszpańskie, austriackie, ale tak totalnie to upadały państwa słabe i źle rządzone, jak Polska, na własną prośbę. Wiecie, co było napisane w traktacie rozbiorowym z 1772 roku? Że w Polsce panuje i tu cytat, całkowity rozkład i duch podtrzymujący w kraju anarchię. Polskie państwo istnieje tylko teoretycznie. Kupa i kamieni kupa. Traktat Trzech Czarnych Orłów i kolejne tego typu postanowienia miały na celu utrzymanie w Polsce takiego chorego stanu aż do momentu kompletnego rozbioru państwa, ale umówmy się, zaborcy głupi nie byli. Te wszystkie decyzje oficjalnie zatwierdzała nasza krótkowzroczna i przekupiona szlachta, no i władcy bez jaj na obstawionych przez wojsko sejmach. To się nie wzięło znikąd. Najpierw była obojętność rządzących, a później ręka w nocniku, panika i leżenie z gołą klatą pod drzwiami. To pięknie wygląda na obrazie, ale, mości szlachto, wystarczyło kilka dekad wcześniej pomyśleć nie tylko o sobie i nie przyzwyczajać się do ingerowania sąsiadów w nasze sprawy. 7. Korupcja i kumoterstwo. Tutaj w zasadzie mógłbym nic nie mówić, bo w tej kwestii niewiele się zmieniło. Jak już zauważyliście, szlachta potrafiła nieźle posmarować komu trzeba, żeby zdobyć upragnione korzyści. Na przykład niezły urząd, ale na tym się nie kończyło, bo kiedy taki szlachcic dostawał robotę, to momentalnie wypierdzielał wszystkich z niższych stanowisk i na ich miejsce zatrudniał rodzinę i kolegów. I w ten sposób na ważnych stanowiskach znajdowali się ludzie, którzy kompletnie nie mieli pojęcia, co mają robić, ani tym bardziej, jak robić to dobrze. A państwo Eee! Kto by się państwem przejmował? Był hajs w rodzinie? Był. Znajomości pozdrawiają wiedzę i kompetencje. Ale to jeszcze nie koniec, bo tak jak już mówiliśmy, szlachty nie przekupywali tylko magnaci biznesmeni, ale też bezpośrednio obce mocarstwa. I na początku reakcja na taką propozycję wyglądała mniej więcej tak. No, Rosja daje sporo kasy, żebym zagłosował tak jak chcą. No to dobra, zagłosuję. Przecież to tylko jedna ustawa, to... Co to zmieni? Ale z biegiem lat zaczęło to przypominać mniej więcej takie słowa. E, no chociaż będzie jakiś pieniądz z tego, no to już zagłosuję, tak jak chcą, przecież tego kraju już nic nie uratuje. A to wszystko z własnej woli. Parafrazując klasyczny tekst, Polacy Polakom zgotowali ten los. I czas wreszcie przestać obwiniać tylko naszych sąsiadów za 123 lata nieobecności na mapie. Zanim zniknęliśmy jako państwo, to były jeszcze dwa wcześniejsze rozbiory, a przed nimi całe dekady gnicia państwa od środka, na co pozwolili rządzący. To oni, leżąc brzuchem do góry, myśląc o własnych portfelach i funkcjonując na zasadzie, ech, eee, jakoś to będzie, doprowadzili do stanu, którego już nie dało się zmienić a były ku temu okazje. Żeby było jasne, nie chcieliśmy tym odcinkiem roztaczać jakichś katastroficznych wizji, tylko dać do myślenia i przypomnieć, że z historii nie tylko można, ale powinno się wyciągać wnioski, żebyśmy kiedyś nie obudzili się z ręką w nocniku i żeby nie zostało nam już tylko leżenie z gołą klatą pod drzwiami. Napiszcie nam, co wy o tym sądzicie na naszym profilu facebookowym, gdzie znajdziecie jeszcze więcej ciekawostek. Pamiętajcie, żeby dać nam suba, bo wtedy nie ominą Was kolejne odcinki historii bez cenzury. A jeśli spodobała Wam się koszulka, to link do naszego sklepu, gdzie znajdziecie jeszcze więcej wzorów, macie w opisie filmu. Chcesz wreszcie coś zapamiętać z historii? Daj nam suba. Wpisz swój adres e-mail. Potwierdź subskrypcję, a my damy Ci znać o nowych odcinkach.